Panowie, zdecydujcie się, co robicie właściwie.
Chodź.
Zdecydujcie się, co właściwie robicie.
Panie pośle, kiedy mogę się spodziewać odpowiedzi na to pytanie? Uwaga na linkę, bo filmujemy to. Panie pośle, a kiedy mogę się spodziewać odpowiedzi na te pytania?
Dobranoc.
Jutro? Bo to w sumie jest proste, jak będziecie głosować państwo? I czy rozważyliście to, czy to przemyśleliście, czy ktoś was w błąd wprowadził, bo podobno ktoś z Ruchu Narodowego, ale no nie odpowiedzieliście na te pytania.
Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
I wzajemnie, z Panem Bogiem. Ale proszę odpowiedzieć, panie pośle. No tak to wygląda. Yy, cóż, no, maski opadają. Kiedy przychodzi do konkretów, a nie do frazesów, nie do pustych deklaracji, a właściwie deklaracji, które kiedy życie weryfikuje, to okazują się być brutalnie puste. Kiedy dochodzi do konkretów, do merytoryki, do tego, co rzutuje prawdziwie na nasze życie, w tym przypadku na bogactwo naturalne, to jest ucieczka. To jest ucieczka. Przyzwyczailiśmy się wśród ludzi, którzy no, nie kierują się zasadami w życiu, że tak jest, a takie sytuacje e, po prostu weryfikują. Takie sytuacje są są zupełnie jednoznaczne. Także jutro znowu zapytam pana Grzegorza Brauna i pojutrze znowu, pewnie we środę lub czwartek dojdzie do głosowania i jeżeli zagłosuje znowu pozytywnie albo więcej, jak nie zreflektuje się, jak nie zreflektuje się i nie powie, że tam doszło do złamania regulaminu, a to chyba jest przestępstwo, jeżeli nie pomoże Polakom, to będzie naprawdę to tak ewidentne, tak jednoznaczne, że jeżeli ktokolwiek jeszcze powie cokolwiek dobrego o tej całej frakcji, przecież oni się identyfikują ze sobą, no to po prostu popełni błąd. No. Wiecie, gdyby sprawy w Polsce były traktowane poważnie, gdyby najważniejsze tematy w Polsce były nagłaśniane, to w jeden dzień taki człowiek byłby skompromitowany. Następnego dnia by go ludzie wytykali palcami na ulicach. Na razie tak nie jest. Doprowadźmy do tego wspólnie. dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, to jest piątek, zapraszamy na protest. Razem z górnikami bronimy polskich zasobów naturalnych. Musimy się poznawać osobiście, musimy budować struktury, musimy zmienić władzę. Niebawem opublikujemy konkretne informacje, jaka, jak widzimy drogę do tego, jak wielu ludzi pracuje bardzo intensywnie nad tym właśnie, żeby odsunąć e, hipokrytów, kłamców, złodziei od e, władzy. Nie jest to niemożliwe, tylko jest to na tyle ciężkie, że trzeba zaangażować się już dziś. Trzeba działać właściwie w pełnym wymiarze godzin i można to zrobić w dwa, trzy miesiące. A nawet jeżeli ponieślibyśmy porażkę, to zrobimy bardzo du- dużo dobrego na drodze do tego, a łatwo się nie poddamy, no i raczej zwyciężymy. No już nieraz było tak, że byliśmy przyciśnięci do, do gleby, byliśmy no, wzywani do takiego heroizmu w czasach jakby ostatecznych i dzisiaj znowu jest ten czas, więc znowu pokażmy, na co nas stać.
Możesz znowu spytać posła, bo właśnie wrócił.
Tak. Panie pośle, już pan się namyślił jako odpowiedź?
No przypomnijmy, że
Mogę rozmawiać z panem wyłącznie publicznie. Nie będę rozmawiał z panem nieoficjalnie, ponieważ pańska rola w tej historii, mam nadzieję, że będzie, że będzie wyświetlona.
Ja, panie pośle, dzwonię do pana od marca, a, ale pan nie chce ze mną rozmawiać. No, ja tak samo. To jeszcze, jeszcze, jeszcze raz go zapytam, bo przecież to jest publiczne, udostępnimy mu to nagranie. Panie pośle, to zróbmy tak, że ja dam panu to nagranie także.
Pan jest gospodarzem tutaj. Okej, czyli pan przejmuje.
Dobrodziejstwo inwentarzy. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, to, to, to upublicznimy.
Dobrej nocy.
Damy panu te same nagranie, co my mamy, więc to będzie publiczna rozmowa. Proszę odpowiedzieć na pytanie odnośnie głosowania nad nowelizacją prawo geologiczne i prawo górnicze. <clears throat> Panie pośle, to jest jedna z kluczowych ustaw ostatnio, także upublicznimy to jak najbardziej. Proszę odpowiedzieć, dlaczego państwo głosowaliście za i jak będziecie głosowali w najbliższym głosowaniu. To jest naprawdę fundamentalna sprawa. Będę pytał do końca.
Jaka mafia normalnie.
Co to ma być?
Słuchajcie, Tobiasz, a w ogóle, a pan Czech, który mu towarzyszy, przy okazji to widzisz, jaka też jest reakcja.
Tak.
To takie jakby po prostu wyłapywał sytuację i zdawał relację, tak? Co kto mówi, to...
Yy, tak, tak, tak.
Właśnie jesteście cały czas na tym nagraniu, które idzie, także żeby tu była pewna ciągłość przekazu, autentyczności tego, co się dzieje.
A. Y, tylko ja muszę zabrać swoje rzeczy stamtąd.
Bardzo dziękujemy polskiej policji za to, że ten dzisiejszy nasz protest przebiega tak pięknie, pokojowo, z taką werwą, a jednocześnie z taką...
Panie pośle, to dzieci nielegalnych adopcji zagranicznych.
Panie pośle, mam jedno pytanie tylko.
Jest pan informowany przez pana Pawła Przekazał pan na materiały. To pan twierdzi, że ja się tak rozpychałem, że kobiety tak, pan jest To pan...
Czy pan podejmie temat? Czy pan podejmie temat? Jest w tej chwili jest bardzo duża liczba dzieci w Polsce.
Ileż można?
Czy pan podejmie ten temat?
Dzieci przepadają.
Czy pan podejmie ten temat w swoim postulacie?
Milczenie jest pełnią słowa, panie pośle. Ja już nie mam pytań.
Wie pan co, ogromny szacunek dla pana, bo pan naprawdę zabrał, zabrał przepiękny głos. Tylko jest takie pytanie do pana. Naprawdę, dziękuję, że pan jest z nami.
Dziękuję pani bardzo.
Nie, pan poseł tego nie weźmie.
Ale czy jest pan w stanie się do nas przyłączyć, do handlu dziećmi? Co się z nimi dzieje? Jeżeli pan już po części jest z nami, może pomyślmy też o kolejnym marszu, może pomyślmy o kolejnej rozmowie bardzo ważnej.
Dlaczego dzieci odbierane są rodzicom przez sądy powszechne?
Ja będę z państwem w kontakcie.
Proszę wspierać Konfederację.
Numer kontaktowy?
Jeśli, jeśli Konfederacja nie wesprze ludzi i nie wesprze polskich rodzin, w jaki sposób chcecie, aby Polacy wsparli Konfederację?
A jak my tak pan zginą?
Proszę wspierać Konfederację, żeby było jak najwięcej posłów.
Proszę wspierać polskie rodziny, aby sądy nie odbierały polskich dzieci.
Będziemy, będziemy.
Panie pośle, nie zabieranie głosu w tym temacie, nie zabieranie głosu jest przyzwoleniem na to. Czy pan zgodzi się na to, co się dzieje z dziećmi w Polsce? Jak z domów dziecka są zabierane i dawane do rodzin, gdzie są gwałcone?
Chodzi, że naprawdę jeżeli kulturalny zrobi
Panie pośle, nie zabieranie głosu w tym temacie jest zgodą na to.
to może faktycznie by jeszcze pomógł nam i w tym temacie.
To więc bardzo proszę o kontakt ze mną.
Aha, no dobra, nie, dobra, okej.
My tylko mamy pytanie do pana posła, żeby nam odpowiedział na temat odnośnie handlu dziećmi.
O, a my się już znamy, dzień dobry. Wie pan co, my się już znamy. No, zostawcie, zostawcie.
No widzicie, widzicie generalnie
Dramat.
ucieka, ucieka pan poseł.
Dominika, Dominika, ja cię proszę o komentarz.
Dość z polityką!
Powiem pan...
Precz z polityką! Precz z polityką!
Precz z polityką! Precz z polityką!
Precz z polityką! I
Jeżeli,
Precz z polityką!
gadającymi głowami! Precz z polityką!
jeżeli,
Wszyscy won! Wszyscy won! Wszyscy won!
jeżeli poseł, jeżeli poseł,
Wszyscy won!
jeżeli, jeżeli poseł wychodzi, wychodzi na stanowisko i mówi do mikrofonu, że on jest za wolnością, a nie odpowiada na pytanie, co z handlem dziećmi.
Politycy won! Won z Polski!
Panowie policjanci, zadaliśmy pytanie, co z handlem dziećmi?
O, panów się może zapytamy.
Dzieci, dzieci, które, dzieci, które są po prostu z domów dziecka zabierane i przekazywane do rodzin po prostu na pedofilię, są sprzedawane.
Co z handlem polskich dzieci?
To jest, to jest bardzo mocny temat, którego żaden polityk nie chce, nie chce podjąć tej rozmowy.
Na mordy rytualne. I to wszystko jest na górze. Może panowie by coś powiedzieli albo doradzili.
Jest fundacja Pawła Bednarza, który się zajmuje tym tematem, jest Perun Dobrzański, który pomaga rodzinom poszkodowanym. I to nie jest po prostu temat tabu, to jest coś, o czym w pierwszej kolejności powinniśmy mówić.
A panowie policjanci wiedzą o tym?
Ej, Daro, czytajcie, czytajcie, ile nas jest? Raz, dwa, trzy, też chcecie wodę?
Bo oni może piją ten adrenochrom w tym Sejmie, krew ich z dzieci.
Przepraszam, pan, panie, panowie też chcą wodę?
Żeby podnieść sobie zamiast heroiny, to adrenochrom piją.
Do mnie też proszę.
Z dzieci.
Idziemy. Wracamy tam.
Z niewinnych istot. Strata czasu. Ale Pan Bóg ich rozliczy. Wszystkich rozliczy Pan Bóg. Wszystkich.